Ten podły je glut Spysiński.
Dzisiaj live y, niespodzianka, ponieważ chciałam przeprosić, że w niedzielę,
Byłam trzeźwa.
dwa dni temu, właściwie to trzy, dwa dni temu, tak? Y, no nie bardzo mi ten live wyszedł, bo byłam zmęczona i poszłam spać na live'ie, co
Ej, ale na przykład też mógłbym tak zrobić, yy, że, że jestem, zmę- na przykład powiedzmy dwudziesta pierwsza, poczuję, że, że coś mnie bierze zmęczenie yy, i, i ten, i sobie na przykład yy, pójdę spać.
kiedyś półtorej roku temu była taka sytuacja, że też się położyłam spać na live'ie, ale byłam tak zdenerwowana, że nie dałam rady zasnąć, więc w końcu wstałam i wyłączyłam live'a. Natomiast w niedzielę
Zajebiste. Nocne spanie, moi drodzy, z Elą Gawin.
y, są straszne upały w Krakowie, po trzydzieści pięć stopni. Nawet tego dnia w ogóle nie byłam pływać, tak się ogólnie źle czułam, mało wychodziłam. Strasznie mi było gorąco. No i po prostu już wieczorem nie dałam rady prowadzić tego live'a, w
Słyszałem, że Gawina wzięła ulotki z nadrukiem sto złotych i mówiła, że to są prawdziwe pieniądze. E, nie słyszałem, tylko widziałem, ale tak. <laughs> Chwalę się, że pienie-, chwalę się pieniędzmi, a to nie były pieniądze.
związku z czym bardzo was przepraszam.
Czyli Ela Gawin, podobnie jak Klaudeliza, nie ma pieniędzy, kiedy tylko chce. W przeciwieństwie do, do Klaudelizy, przepraszam.
Wypiłam tylko jedno piwo i kompletnie ono mnie ścięło, że tak powiem. Może z tego powodu, że nic nie jadłam.
Może z wkładką.
Natomiast dzisiaj w ogóle nie piję żadnego alkoholu.
Chmielowa zupka. O!
I w ogóle postanowiłam, że nie będę już palić papierosów, bo jest tak gorąco, tak się strasznie źle czuję, jak w ogóle sięgam o jakie, po jakiekolwiek odwadniające napoje, że no muszę się oszczędzać. Natomiast
Odwadniające napoje?
papierosy też, jak jest upał, to strasznie osłabiają, więc stwierdziłam, że całkowicie się będę odtruwać i też w ogóle mało jem, żeby mi było zimno. <laughs> I byłam dzisiaj pływać na Zakrzówku.
O! Jest i ona, moi drodzy. Szczena, czyli chyba do, do niej. Tak, tylko zgaduję, żeby, że, że, nie żeby coś.
Ciebie rodzice z domu już wyrzucili, że u staruchy waletujesz? Czemu się swoim dzieckiem nie zajmujesz? Ale się dobrały szczota i szczena. Monia lub dymy będą donaty, to może zarobisz na naprawę tego zgryzu piranii.
Jest. Ale jakie rymy były?
Wiecie co, ale naprawdę
Ale to jest zabawne, nie? Że ona... E, inaczej, ja tej informacji nie potwierdziłem, nie widziałem żadnych dowodów, natomiast wiele osób pisze, że to prawda i wiele osób pisało, że sprawdzało te informacje, że, że to są, że, że to są, e, e, że to są prawdziwe informacje, że naprawdę faktycznie się do, zajebiście dobrały, bo tak, mamy tutaj Elę Gawin, która oddała swoją córkę i mamy Monikę, mamy Monikę, która faktycznie ma dziecko i to dziecko oddaje swoim rodzicom do opieki. Czajcie, że być młodym rodzicem i spotykać się z, z tym człowiekiem, zajebisty kadr, z tym człowiekiem yy, zamiast ze swoim dzieckiem. Jasna dupa.
ja rozumiem, że ja
Byliśmy z Alkari na tym live, na tym live był ten telefon. Dobra, ale ja oglądam tutaj szoty, więc jeśli, więc jeśli macie e, jakiś timestamp do, do live'a, to wyślijcie, to posłucham oczywiście.
jestem hejtowana, bo ja sobie na to zasłużyłam. Kłócę się ze wszystkimi, jestem konfliktowa, dokuczam, opowiadam o jakichś prywatnych sprawach różnych moich y, widzów, współpracowników, ale czym Monika, ja się cały czas zastanawiam, czym Monika sobie zasłużyła na ten hejt, jak ona jest zupełnie
Jaki hejt?
A, w sensie, że szczena.
Grzeczna, miła dziewczyna, nic złego nie robi. Stara się żyć ze
Bie- Jezu, biedne w tym wszystkim dzieci. No dzieci są zawsze, za, zawsze e, najbiedniejsze, ponieważ dzieci nie zasługują na żadną krzywdę. Dzieci są bezbronne i, i dzieci powinno się jak najbardziej chronić. I w momencie, gdy właśnie coś się dzieje, jakaś tragedia, albo nie, no nie wiem, cokolwiek się dzieje i dzieci na tym e, są pokrzywdzone, no to jest najgorzej, nie? Najgorsze, co może się wydarzyć.
wszystkimi w zgodzie, spokojna, sympatyczna, prawda? No i
Czy to potwierdzone, że ten N P C ma dziecko? E, no, ja słyszałem tak z wielu, wielu źródeł, ale nigdzie nie dostałem żadnego aktu urodzenia, więc nie powiem, że na pewno.
popatrzcie, jedynym powodem, że po prostu ona jest tak hejtowana, jest to, że ona współpracuje ze mną. To jest naprawdę nie w porządku. Czyli takie gnębienie ludzi to są metody takie ubeckie, że nękanie osób, które popierają kogoś, kogo się chce zniszczyć, ich rodzinę, przyjaciół, znajomych, współpracowników.
Lunka, dziękuję. O, ubeckie.
No i to są, to są metody takie ubeckie, komunistyczne i też znane z czasów, czy tam z czasów zaborów.
Jasna dupa.
Czyli myślę, że jeśli hejterzy to tak robią, tak postępują, to znaczy, że oni mają te cechy
Wystarczy spojrzeć, spojrzeć na ich twarze. No, ja, ja mam coś takiego, że na przykład potrafię nawet nie, że ocenić kogoś, tylko mówi się, że żeby nie oceniać ludzi po wyglądzie, prawda? Natomiast może nie wszyscy tak potrafią, ale ja na przykład potrafię na kogoś spojrzeć i wiem, czasem nawet zgaduję, jaki ktoś ma głos. To jest zajebiste. Ale, ale wiem, jaka, jaka ta osoba może być i w jaki sposób będzie się odzywała. I to ja tak, tak, tak widzę taka, taką osobę, a później na przykład pogadam z tą osobą, zamienię dwa, trzy zdania i wiem, że twarz idealnie pasuje do charakteru. E, także tutaj twarze pasują do charakteru. Jak najbardziej.
chyba w genach. No bo jak można tak robić, ja nie rozumiem tego. No i słuchajcie, także przepraszam, ja się zdenerwowałam, bo mi zaczęli pisać widzowie, że, że moi goście w moim domu, na moim live'ie zaczęli tam na temat PiSu się źle wypowiadać. Ja jestem taką aktywistką polityczną, baniaczką, zrobiło mi się przykro.
Uła.
Ja sobie w nocy po prostu napisałam takie oświadczenie, że to było w piątek w nocy albo w sobotę, ja napisałam takie oświadczenie, że ja kończę moją współpracę z
Że tutaj udzielał wczoraj wywiadów na mój temat i kłamał, przedstawił moją wersję wydarzeń. Przyjechałem do Marka do przyjaźni. Okej, okej. Zaraz będziemy słuchać.
Ohilsonem, z Mateuszem i z Moniką i wszystkim im odbieram administrację.
Czytać.
To chyba było w sobotę, nie? Że za karę, że wyśmiewają PiS. I Monika też straciła administratora wtedy.
Zaciekawiasz mnie tym tak, że aż bym chciała, żebyś o mnie tak zgadywał. A widzisz.
A w ogóle o tym, że wyście wyśmiewali
Asia Makota.
Moim zdaniem Monice głównie obrywa się rykoszetem za to, że się z Menelką zadaje.
No tak, to przede wszystkim, wiesz, tutaj, ale to jest, to jest chyba takie coś, yy, taka zasada już jest, nie? W momencie, gdy yy, przy, przyja- z kimś, z kim się zadajesz, takim się stajesz troszeczkę yy, i ktokolwiek tam się nie pojawi u Eli, no to musi mieć coś naprawdę z, z, nie tak z głową. Naprawdę musi mieć coś nie tak z głową, yy, ponieważ według mnie nikt o zdrowych zmysłach nie jeździ dla przyjemności do Eli Gawin.
PiS na moim
Rzucił mi tabletkę, jak u mnie był, spoko, zaproszę go jeszcze raz, powiedział źle napis. Tak, dokładnie. J H napisał, wrzucił mi tabletkę gwałtu, jak u mnie był, spoko, zaproszę go jeszcze raz, powiedział źle napis, koniec znajomości. I to jest prawda, ponieważ po pierwszym spotkaniu jej z tym Ochirsonem i tym drugim, ona powiedziała następnego dnia, że, e, że oni coś jej dosypali do drinka, czy tam do czegoś. I zaprosiła ich jeszcze raz do domu.
live'ie, to mi wiesz, kto powiedział? Kto mi napisał?
Wiem.
No, twój, twój były chłopak Marcin. On dokładnie mi napisał coś takiego, lewactwo się rzuciło
Aniem, dziękuję, że wspierasz. Serduszko dla Ania, moi drodzy.
na twoim live'ie i krytykowali PiS, pozbądź się ich ze swojego domu. A chyba miał na myśli też ciebie.
Aha,
Czy tam lewactwo się odpaliło, czy się rzucili, pozbądź się ich, bo cię ośmieszają. No ja to, i, i podał mi dokładnie tam godzina, jedna godzina pięćdziesiąt osiem minut piątkowego live'a, jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tak się po prostu złożyło, że w niedzielę, no, zawaliłam. Także chciałabym to wam jakoś dzisiaj zrekompensować. O.
O.
Słuchajcie, piję sobie kolę, żebyście sobie nie myśleli. O.
Z wodą w środku.
Natomiast muszę powiedzieć, że przyszła przesyłka tutaj od widzów.
Woda już tam wcześniej była nalana.
O Jezus, trochę sobie wylałam.
Nawet jakby było za, zapieczętowane, jeszcze świeżo otwarta, to i tak bym podejrzewał, że tam woda już została wlana. Ela by znalazła sposób.
Dobra. Tylko żebym potem się, żeby się nie skończyło tym, że nie zasnę, nie? Na szczęście ta kola jest z lodówki. O, ja ją może... A dobra, może mi po prostu nie zagrzeje się tak szybko. Oj, piję sobie kolę. Muszę się tak po prostu powstrzymać,
Woda ewentualnie w kubku już była.
żeby... Nie chcę już palić tych papierosów, pić alkoholu, bo... No brzydnie się od tego. A ja chcę być ładna.
A.
A papierosy w ogóle strasznie osłabiają.
To co zamierzasz zrobić, Ela?
Poza tym muszę wam powiedzieć, że mam problemy z figurą, bo no, y, piwo strasznie tuczy.
Woda już w kubeczku?
I na przykład ja jestem szczupła, tylko dzięki temu, że ja bardzo mało jem, jeżeli w ogóle sobie tam jakieś piję piwo. Bo jedno piwo to
Ela, Ela po prostu yy, dba o figurę. Ona tylko chleje i pije. Yy, <laughs> chleje, pije i, i ten, i pali papierosy. No to gdzie ma, gdzie ma przytyć? Od czego? Z czego?
ma prawie, no tam około czterystu kalorii, może nawet więcej.
Lanel, to napisz tutaj.
No to na przykład jak ja, żeby chudnąć, to potrzebuję jakieś tysiąc czterysta kalorii dziennie, a normalnie to około dwa do dwa i pół tysiąca kalorii chyba zużywam. No i teraz na przykład jeśli bym wypiła trzy piwa, to już jest tysiąc pięćset kalorii. I właściwie tylko mi zostaje pięćset kalorii, żeby
Hm? Czemu? Nie, tam pójdziesz normalnie. No.
po prostu w jakichś produktach dostarczyć organizmowi. Co jest
Dbanie o figurę, figurka, figura jak butelka wody. No tak, dokładnie. Myślałem, że jest napisane wody i chciałem przeczytać wody.
niewystarczające, bo tam, prawda, za mało jest białka, węglowodanów, różnych związków mineralnych i potem człowiek ma anemię. Dlatego ludzie, którzy piją piwo, to tyją niestety. No bo żeby dostarczyć organizmowi równocześnie te potrzebne składniki,
Cudowne wygadanie głupot.
No to trzeba też więcej tych kalorii wprowadzić, jest ich za dużo. Chyba jest troszeczkę inaczej, jak ktoś pije jakieś tam wino i wódkę, że te trunki chyba tak nie tuczą jak piwo.
Zróżnicowana dieta. Browar rano, zero przecinek siedem na obiad i na kolację ruski szampan. Kaloryka się zgadza. No w sumie tak.
No ale też są to te puste kalorie takie, które są w słodyczach, także jeżeli mm,
Co napierdzieli? Głupoty. To jest standard.
dziewczyna, kobieta chce być ładna, to tego się nie da y, pogodzić z dietą.
Ja jako dietetyk płaczę słuchając tego. Tak, dokładnie. Piwo tuczy.
No chyba że ktoś ma taką szybką przemianę materii, że doskonale sobie z tym radzi i może każdą ilość tych kalorii dostarczyć organizmowi i nie tyje. No natomiast ja po prostu mm, przez piwo mam problemy z brzuszkiem,
Dlatego chcę zmienić nazwisko Alicja Gawin. O Jezu. To współczuję. Yy, w tym przypadku. No.
bo chciałabym mieć ładny, płaski brzuszek, a po prostu jest taki troszeczkę okrągły. No i muszę tutaj ćwiczyć mięśnie brzucha, na rowerze pływać,
Kurde, no to, to wtedy na pewno będzie tu gubiła dużo kalorii. Pływać na rowerze? Ja pierdzielę. To musiałaby jakoś szybko rozpędzić, nie? Albo nie wiem, jakoś rower, <laughs> rowerek wodny, chyba że.
bo chciałabym mieć kaloryfer na brzuchu, tylko jak, jak to osiągnąć?
Na rowerze samochodem.
Kaloryfer na brzuchu, zgrabny tyłek, ładne uda, nóżki, tutaj fajne mięśnie i tu klatki piersiowej mięśnie i pleców, to byłoby bardzo fajnie.
Mhm.
Po prostu
Ale zajebiste ma plany, nie? Czyli widzicie, ona potrafi się postarać, potrafi mieć plany, ale musi jej po prostu na czymś zależeć. Motorynka wodna?
byłoby bardzo fajnie takie mięśnie sobie wytworzyć. Miałam chodzić na siłownię, ale jest gorąco, jest lato i mi się nie chce. Będzie troszeczkę chłodniej, to zacznę chodzić, a teraz więcej ruchu mam w terenie, czyli jakiś tam rower, hulajnoga, pływanie, spacery. I nie ma, nie można nic mi zarzucić mojemu zachowaniu, wręcz przeciwnie. Tak samo o Hirson, dlaczego dzisiaj na Discordzie w nocy napisałam takie długie jakby oświadczenie na jego temat, ten twórca internetowy Hubert Oko,
Rozumiem, dziecko jest już stracone sprawą. Myślę, że tak.
muzyk, twórca muzyczny powiedzmy. Otóż on y, gdzieś tam się wypowiadał, czy napisał, napisał, że on już ze mną nie będzie więcej współpracował, że ja potrzebuję pomocy, cytuję, że ja potrzebuję pomocy, ale ja nie chcę tej pomocy przyjąć.
Stracone dla Eli, tak. O.
Nie wiem, prawdę mówiąc, co on miał na myśli, że ja potrzebuję pomocy i w czym, bo jak robiliśmy grilla, to ja wiozłam y, cały...
Ech. On napisał, że ona potrzebuje pomocy, a ta będzie pisała o tym, że ona rozpala grilla, nie?
A on sobie szedł w ogóle bez żadnych rzeczy, nic nie mógł nieść. Y, dwa kilometry. Miałam co prawda hulajnogę i powiesiłam to na y, uchwycie. No więc tak, y, jedzenie, te wszystkie, to znaczy nie jedzenie zjedliśmy, ale y, te wszystkie rzeczy, akcesoria na grilla, no to ja wiozłam i on mówi, że ja potrzebuję pomocy, tak? Jak sobie siedzieliśmy na grillu, nie było mnie godzinę albo dwie, dlatego że ja rozpalałam ogień, te węgle, smażyłam kiełbasy, potem się w końcu pojawiłam na live z taką całą umorusaną, y, umorusaną twarzą. To było w czwartek, dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A to chyba mężczyzna powinien
Potrzebujesz pomocy. Ja potrzebuję pomocy? Sama grilla rozpalam. Dokładnie.
grilla rozpalać, a nie gwiazda, która jakby cały show content
Nareszcie ładne serduszko ci wyszło, Mati. Dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siedem serduszek wysłałem i ani razu się nie pomyliłem. A zawsze się mylę.
wprowadzi.
Co ma napisane na koszulce Queen of Alcohol? Chyba tak.
No to on cały czas mnie zgłaszał się do mnie po pomoc, a nie ja po pomoc do niego, bo przychodził
Ile trzeba donata, żeby ją pominąć? Yy... sto euro? Nie, normalnie jest wypełniony cel, człowieku, sześć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć euro i wyłączam Elę Gawin. Tak o. Od razu, koniec.
o pomoc, żeby mu przechować bagaż.
Yy, czyli to nie Mati, pro, tylko A I prowadzi live'a? Dokładnie tak.
Prosił o pomoc, żeby mu tam przygotować jakieś posiłki. Potrzebował, przychodził, bo potrzebował, bo potrzebował ręcznika, bo potrzebował koca. Cały czas czegoś potrzebował, cały czas potrzebował pomocy. A ja byłam samodzielna,
A nie mówiła ostatnio, że godzinę kombinowały we dwie, jak grilla rozpalić? Tak też mówiła, ale rozpaliły, no. Czyli nie potrzebuje pomocy.
samowystarczalna, niczego nie potrzebowałam, we wszystkim sobie radziłam. Po czym on twierdzi, że Ela Gawin jest osobą, która potrzebuje pomocy, ale nie chce sobie dać pomóc. No bo on chyba miał na myśli, że ja potrzebuję jakiejś pomocy psychologicznej i psychiatrycznej chyba. Yy, aczkolwiek jak widzieliście nasze live, filmy, jakieś wspólne działania, to chyba nie macie żadnych zastrzeżeń do mojego zachowania. Bardzo fajnie, byłam głównym gwoździem programu i dzięki mnie w ogóle te filmy były ciekawe, tak naprawdę. Przede wszystkim. Nic tam niewłaściwego nigdy nie zrobiłam na tym nagraniu, więc yy, skąd w ogóle taki wniosek, że ja potrzebuję pomocy? Yy. Aha, on poznał mnie prywatnie i przekonał się, jaką jestem osobą, że tam się staram, mam fajny content, potrafię być miła i tak dalej, i tak dalej. Ale stwierdził, że będzie mnie oceniał na podstawie tego, jaki ja mam wizerunek czasami w internecie. Pomimo, że sam w czasie którejś tam naszej rozmowy powiedział: słuchaj Elu, ja bardzo się do ciebie przekonałem, muszę ci, powie- muszę ci powiedzieć, jak cię poznałem prywatnie, to widzę, że ty jesteś bardzo fajną osobą.
Słuchaj, elo.
Wszystko to, co o tobie mówią w internecie, to jest, to, to jest hejt, kłamstwa, ty jesteś w ogóle super osobą na żywo.
Nie powiedział nikt nigdy. To ona w ogóle będzie starać się odzyskać to dziecko? Myślę, że nie. Tak, tak, tak zupełnie poważnie myślę, że, że nie, że już nie.
Po czym wyjechał z Krakowa i, i zmienił zdanie i stwierdził, że na żywo jestem do dupy. No więc...
O!
A mówi się, że to kobieta
Widzicie? A ja na przykład y, wiem, bez jeżdżenia do niej, że jest.
zmienną jest, ale dobra. Natomiast yy, tak chciałam na swoje usprawiedliwienie powiedzieć, że ja, ja jestem trochę w pewnym sensie mało asertywna. Czasami, bo, bo tak, wiem, że mam wredny charakter, jadowity język, yy, mowa jest srebrem, a milczenie yy, złotem, to na pewno nie jest moje motto.
Ale tylko trochę. Mhm. Okej. Okay. Tak.
Bo ja jak się zdenerwuję, to potrafię wszystko komuś wypomnieć, opisać.
Tak.
Lubię pisać listy i, i komuś tam pisać, byłeś taki, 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 a ja ci nic nie zrobiłam.
Tak.
Ale, ale też czasami yy, awantury takie robię ludziom przez telefon, czy tam członkom rodziny, jak mi się nie chce pisać. Yy, ale do czego zmierzam? Aha, więc mam wredny charakter i mam
Hasret Captain, dziękuję bardzo.
tego świadomość, w związku z czym się staram być y, tak na co dzień miła. No, żeby unikać po prostu tych konfliktów.
Ale fajnie, że się stara. Fajnie, to jest fajnie, że się stara.
Że, że mam wredny charakter, to już wiedziałam, jak chodziłam do przedszkola.
Tak.
Kiedyś w przedszkolu ugryzłam takiego chłopca, bo nie chciał mnie pocałować.
Bo ten, bo powiedział, że, yy, że nie jest zapisem.
Czy też, nie wiem, śpiewać ze mną piosenki, nie, już nie pamiętam. Ugryzłam go tak strasznie mocno w policzek, że krew mu się lała. I potem y, kierowniczka przedszkola powiedziała mojemu ojcu, że mam mnie przepisać do innego przedszkola, bo gryzę dzieci. Ale on miał tutaj normalnie jakiś ślad.
Może, może, może się już wtedy bali, że zarażą się syfem.
Musieli mu to szyć, czy coś? Nie, nie, chyba aż tak to nie. A ja tak normalnie byłam załamana, ja sobie tak myślę, Boże, jak ja mogłam tak zrobić? Dlaczego ja go tak ugryzłam strasznie do krwi, nie?
No więc ja już dawno o tym wiedziałam, że jestem taka złośliwa i wredna. I, i teraz tak, aha, no i do czego zmierzam? No więc ja, jak ktoś mi dokucza, jest niemiły, czy tam jak widzę, że jakiś konflikt się stworzy, to ja się staram ustępować, dobra. Ktoś tam coś chce, no dobrze, spotkajmy się, ja nie chcę, ale dobra, zgodzę się.
Ha! Tak, no to nie wierzę w to.
Ktoś coś tam nieźle traktuje, dobra, nic nie powiem. Staram się cały czas zagryzać
O Marku chyba teraz mówi ciągle.
język za zębami, żeby w ogóle jakby zero konfliktu. I ustępuję. Jeden dzień, drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty, dwudziesty, trzydziesty. Ale przeważnie wystarczy mi kilkanaście dni. I, I ten gniew, ta frustracja, że ja cały czas próbuję ustąpić, we mnie tak narasta.
Mhm.
Już czuję taki dyskomfort, że ktoś mnie źle traktuje. Już się tak zaczynam po prostu denerwować w środku. I tak we mnie ten gniew narasta, że jak któregoś dnia ta osoba w końcu przesadzi tam z czymś, no bo
Dwie, Wiktoria i Karolina napisała. Aniu, weź no tu na czacie napisz, jak, się, jak znaleźć twoją zbiórkę. Albo wklej link, ale z, z, ze spacjami, bo kilka osób napisało, że e, kilka osób napisało, że chce wysłać e, pieniążki na zbiórkę. To wyślij, to ja tutaj na live pokażę.
jej się tak wydaje z
Albo wyślij w donajcie, nie, nie w donajcie już nie wysyłaj. E, e, w, wyślij tu na czacie. I zaraz udostępnimy.
kolei temu człowiekowi, że tak, zrobił coś, wybaczasz, nie? Tutaj nadużywa twojej gościnności, dobra, nie,
Gdzie jest Marek? U siebie. U siebie w chałupie siedzi.
nie reagujesz, nie? Tu coś chce, dobra, no to dalej, dawaj. To jest, znacie to przysłowie, daj komuś palec, to zażąda całej ręki, nie? I ja zaczynam już mi po prostu
Ej, aż dziwnie mi się tego słucha, ponieważ Ela naprawdę chyba nie piła dzisiaj wtedy nic na tamtym live'ie.
krew ym, pulsuje, nie?
Tego piętnastego.
I w pewnym momencie któregoś dnia mnie trafia szlag. I to jest bardzo nieciekawy stan, bo ja wtedy, różnie to bywa, jestem nawet zdolna kogoś uderzyć, zrobić jakąś awanturę na środku ulicy, kogoś tam nakrzyczeć na kogoś, nie?
W to wierzę. Salczesno, siema.
Czy też, no kompletnie nie panuję nad sobą. Ale najgorsze jest to, że jak nie mam kontaktu bezpośredniego z tą osobą, to po prostu biorę telefon i piszę, nie?
Wierzę w to.
Taka wściekła o kimś. Nie myślę czasami, że no należałoby się uspokoić, może nie reagować.
Siema, Elo Wampir.
Dlatego niektórzy mówią na Discordzie, czy tam gdzieś w innych miejscach w internecie, że ja tam za dużo komentuję o ludziach, o, ich, o ich życiu, o, prywatnym, o, o prywatnych sprawach, że niby jakieś prywatne sprawy tam ludzie wyciągam, ale chodzi o to, że ja staram się wytrzymywać różne sytuacje, a potem taka mnie złość ogarnia, że już nie wiem, co mam zrobić z tymi emocjami.
Piła? A, no dobra. Jak zdrówka, Ela?
Myślę, że wniosek jest z tego taki, że nie należy tłumić emocji, tylko mówić na bieżąco lub reagować na bieżąco. Ktoś cię chce wykorzystać, mieć odwagę powiedzieć nie i uzasadnić, dlaczego nie. Ktoś cię zdenerwuje, masz, masz prawo obrazić się, być niemiły, nie musisz być miły dla całego świata, a jak cały czas tak wszystko tłumisz, to, to, to potem to się może yy, źle skończyć. Rzucisz się na kogoś z pięściami, złamiesz mu nos i wylądujesz w areszcie, a potem w więzieniu.
Coś o Ela dobrze o tym wie, nie?
Mam nadzieję, że <laughs> tak się nie skończy kiedyś w moim przypadku.
Doskonale wręcz.
Ale muszę uważać, bo czasami niektórzy ludzie mnie tak denerwują, że naprawdę mam ochotę się na nich rzucić. Ja chciałam pokazać moim widzom, że zanim zostanę całkowicie zniszczona przez internetowych hejterów, to jeszcze trochę czasu minie, bo nie poddam się bez walki.
O! Mhm. Okej.
Teraz chciałam pokazać napis Queen of the Hated, ale już go nie mam. Nie poddam się bez walki.
Of the alcoholated?
Co?
Już z nie takimi problemami sobie radziłam w życiu, jak mam dzisiaj. Zapewniam was. Kiedyś o tym opowiem więcej, dzisiaj nie chcę, o niektórych sprawach nie mogę mówić. Słuchajcie, dam radę. Dam radę, poradzę sobie, udowodnię wam, że jednego dnia może być naprawdę bardzo źle z nami, z naszym samopoczuciem, z tym, jak patrzymy na świat, na innych ludzi, a mogą minąć dwa, trzy dni, coś się wydarzy fajnego, bo to nie, to się nie wzięło z niczego dzisiejszy mój dobry humor, coś się fajnego wydarzyło po prostu dzisiaj.
Zajebiście. Mhm. A drugiego jeszcze gorzej. Queen of Alcoholism? Queen of the Arrest?
Coś miłego, co mnie postawiło na nogi, a w niedzielę było mi przykro, martwiłam się czymś, a dzisiaj się z czegoś cieszę po prostu, ale no nie mogę wam powiedzieć, co się wydarzyło, to nie ma związku z Moniką. No i dlatego
Raz pod wozem, raz, raz pod wozem. Dokładnie.
jestem po prostu w lepszym nastroju, co nie znaczy, że jak jutro przydarzy
Ela to kapitan alkoholitan? Okej.
się coś niefajnego, czy się znowu nie zdenerwuję, prawda? W każdym razie myślę, że ja jestem natchnieniem dla wielu ludzi w tym sensie, że pokazuję, że jednak
Okay. <laughs> To prawda, to akurat prawda. Ela jest natchnieniem, żeby zobaczyć, jaką, jaką osobą nie być, nie?
się nie poddaję.
Raz na wozie, raz w obozie.
Cały czas próbuję udowodnić ludziom i światu, że wcale nie jestem taka zła, jak się o mnie pisze.
Nieśmieszne. Raz pod wozem, raz nawozem. No to jest wszystko, wszystko tutaj yy, zgadza się.